Cześć, z tej strony Karol Bocian. Przejdźmy sobie przez kolejny tutorial od VJ'a, dzień 55 i dzisiaj troszeczkę poprawimy wygląd naszej aplikacji robionej w Bubble.io w kontekście ładowania zdjęć. Jak coś takiego zrobić, już Ci pokazuję. Chcesz budować aplikację webową? Skorzystaj z platformy no-code, gdzie bez programowania w Bubble.io bardzo szybko stworzysz sobie aplikację webową. Będziesz mógł ją wrzucić też w App Store albo w Google Play. Ja jestem Karol Bocian, od lat programuję oraz tworzę oprogramowanie, a Tobie oferuję kilka rzeczy. Konsultacje z Bubble.io, abyś tworzył jeszcze lepsze aplikacje, kursy, w których nauczysz się, jak tworzyć aplikacje w Bubble.io od podstaw. Możesz też zamówić po prostu aplikację u mnie, a ja ją dla Ciebie zrobię. I na sam koniec perełka, możesz po prostu zostać moim wspólnikiem. Ja będę robił aplikację, a Ty będziesz robił biznes z tym właśnie związany. I koniecznie zapisz się na mój newsletter, aby dowiedzieć się o najnowszych rzeczach w Bubble.io oraz w moim małym świecie. Jeżeli jesteś zainteresowany, pisz śmiało na mój e-mail, znajdziesz go w opisie tego filmu. Hej! Zaraz Ci pokażę przykład, dlaczego to ładowanie od razu jest niefajne, zdaniem właśnie VJ'a i pewnie też wielu osób, które używają Bubble'a lub zamawiają właśnie zrobienie aplikacji Bubble i pokażę Ci, jak możemy troszeczkę to sobie poprawić. Ja powiem Ci, że też z drugiej strony to utrudnia nam rozwiązanie i zwiększa też koszty aplikacji, więc tutaj, żebyśmy poprawili wygląd właśnie ładowania na przykład takiego zdjęcia, to jest związane też z tym, że koszty wytworzenia, a potem też utrzymywania takiej aplikacji będą po prostu niestety większe. Więc zobaczmy sobie, na czym polega ten problem i czy warto się też tym zajmować. Więc mamy sobie taki Picture Uploader, ładujemy go sobie i będziemy wgrywali zdjęcie. Więc zróbmy sobie po prostu od razu Ctrl P. Tego zdjęcia nigdzie nie będziemy sobie tutaj zapisywali. Weźmiemy sobie jakieś zdjęcie. Więc tutaj podświetla nam się kontrolka na taki niebieski element. Mamy sobie jakiś tekst, ładujemy sobie zdjęcie, weźmy sobie, no obojętnie, może na przykład ten samochodzik. No i zobaczymy sobie, że to zdjęcie nam się załadowało, ale ono całkowicie nie wypełnia tego kwadratu. No i niektórym może się to zbytnio nie podobać, więc możemy to w pewien sposób poprawić. Jak? Weźmiemy sobie tego właśnie uploadera, ustawimy, że możemy włączać atrybuty HTML ID. To w zakładce General ustawienia jest na samym dole, zjeżdżamy, klikam sobie tego checkboxa przy tym Expose the option to add an ID attribute to HTML elements. Następnie zmieniam sobie wielkość tego naszego elementu, na przykład 1, 1 ustawiam, niech będzie taki malutki, żeby nam się nie wyświetlał. Będziemy musieli tutaj zrobić dwie rzeczy. Po pierwsze, zrobić sobie zdjęcie, które będzie wyświetlało nam ładnie tamto zdjęcie właśnie bez takiej ramki, więc tu będziemy wyświetlali to, co mamy w tym naszym uploaderze, żeby nasz użytkownik widział, że coś się stało, coś się zmieniło. Możemy sobie tu ustawić też jakieś opcje jeszcze związane z na przykład Process with Images, robić resize to fit the dimensions by cropping na przykład, czyli cięcie naszego zdjęcia, to będzie trochę zmieniało, więc musimy się zastanowić, które z rozwiązań chcemy tutaj zastosować. Ok, więc sobie to zdjęcie wyświetlamy, ale jeszcze musimy sobie podpiąć, że jak ktoś będzie chciał to zdjęcie w ogóle wgrać, bo teraz ten nasz element uploadera jest tak mały, że nie jest w stanie użytkownik w to kliknąć. Więc dodamy sobie po prostu przycisk, napiszemy tutaj add. Ja nie używam responsywnego układu, bo to nie będzie jednak piękne rozwiązanie, to jest tylko pokazanie idei tej kontrolki wgrywania zdjęć. Następnie ten nasz Picture Uploader, muszę mu dać tutaj jakiś ID związany z tym, że ja po kliknięciu w ten przycisk użyję JavaScriptu i za pomocą JavaScriptu wyłapię sobie ten uploader i na nim wywołam funkcję, żeby móc załadować sobie jakieś rzeczy. Nazwę więc ten Picture Uploader po prostu Picture Uploader. Picture Uploader, chyba nie zrobiłem żadnej literówki, a następnie, żeby JavaScript uruchomić w naszej aplikacji, ustawiam, włączam plugin Toolbox. Toolbox. Instaluję go sobie, jest nasz Toolbox. Teraz klikamy sobie w nasz przycisk Add Workflow i szukamy, czy mamy jakieś opcje związane z uruchomieniem JavaScriptu. Jest Run JavaScript i wklejamy sobie taki kodzik. I definiujemy sobie tutaj nową funkcję, która się nazywa clickUploadElement. Później ją na samym dole wywołamy, a ją definiujemy w taki sposób, że ona z naszego dokumentu HTML wyciągnie sobie element po ID-ku Picture Uploader, bo tak właśnie nazwałem ten Picture Uploader tutaj na dole HTML atrybutem. Mógłbym go nazwać inaczej, na przykład dać tutaj mu jedynkę. Wtedy w tym naszym kodzie, wracam sobie tutaj, run JavaScript, też muszę dodać tę właśnie jedynkę. Następnie z tego elementu, który sobie wyciągnąłem tym sposobem, biorę element po tag name, bo to już na tym elemencie będę sobie działał, biorę tag name, który się nazywa input, bo tak w tym naszym picture uploaderze bubble'owym zrobionym jest właśnie taka kontrolka i na tym elemencie zerowym, czyli tak naprawdę pierwszym z listy, wywołuję funkcję click. No i zobaczmy sobie, jak to nam wygląda, co tu się stanie. Znaczy, nie ma żadnego zdjęcia, nie ma tego uploadera, nic nam się nie wyświetla, jakieś te niebieskie ramki. Klikam sobie add, nic mi się tu nie dzieje, więc jeszcze poprawmy sobie nasz kod. Możliwe, pierwszy błąd, jaki mi przychodzi do głowy, to ta nazwa w tym naszym elemencie. Mogłem zrobić jakąś literówkę, więc sobie ją najbezpieczniej skopiuję w to miejsce. Zróbmy Ctrl P, preview i zobaczmy, jak wygląda teraz nasza poprawka. Klikam Add, ładuje mi się zdjęcie, biorę sobie jakieś zdjęcie, wybieram. Tu na górze widzę, że jest progres, no i załadowało mi się zdjęcie. No i tym sposobem mam ten Picture Uploader troszeczkę ładniejszy, bo nie ma tutaj tej naszej ramki. Teraz zajmuję się tym zdjęciem. No i znowu, jak chcę wybrać sobie jakieś inne zdjęcie, klikam sobie Add, zmieniam coś.
Czekam chwilę, aż moje zdjęcie się znowu załaduje. I zobaczcie, mam zdjęcie, które znowu nie ma tej ramki. Czy to jest ładniejsze rozwiązanie? Bardzo możliwe, że tak. To też rozwiązanie dużo łatwiej mi jest wystylizować, jakoś zmienić, poprawić, sprawić, że jak będę tutaj klikał, to coś mi się zmieni, że tu będę mógł sobie wyświetlić możliwość usunięcia tego zdjęcia jakimś X-em, a jakimś koszem na przykład, albo zrobić jeszcze edycję tego zdjęcia, bo też na przykład mogę sobie tutaj długopis wrzucić plugin, który potrafi edytować zdjęcia i to wszystko połączyć. No ale z drugiej strony, zobaczcie, ten JavaScript musimy włączyć sobie atrybut HTML, musimy dograć sobie plugin do właśnie wykorzystywania JavaScripta, napisać sobie jakiś JavaScript, który też po jakimś czasie może nam przestać dobrze działać, bo on tutaj jest taki troszeczkę magiczny z tym szukaniem elementu po tag name typu input, wyciąganie zera. Tutaj musimy ten element wyciągnąć po ID-ku i ten ID zawsze pamiętaj, że był taki sam, więc to wgrywanie zwykłe zdjęcie normalnie uploaderem jest po prostu przy implementacji dużo szybsze i mniej podatne na różne błędy, więc tutaj Ci tylko zaznaczam właśnie takie porównanie. Możesz zrobić troszeczkę ładniejszy uploader, będzie Cię to jednak troszeczkę więcej kosztowało, ale też z drugiej strony nie jakoś przerażająco dużo. I to wszystko, co chciałem Ci dzisiaj pokazać. Bardzo dziękuję za Twoją uwagę. Serdecznie zapraszam Cię do subskrybowania mojego kanału oraz do obejrzenia pozostałych materiałów. A jeżeli chcesz, abym zrobił dla Ciebie jakąś niesamowitą aplikację, napisz do mnie maila albo zostaw komentarz. Cześć!